Siemaneczko, z tej strony Aien, to jest powrót do The Forest, tak, wersja v0.17. Zbudowałem sobie tutaj już coś takie bez sensu. Coś bez sensu, tak na początek nie chciałem wam pokazywać budowy tego wszystkiego gówna tutaj, wszystkiego gówna. Znalazłem jakąś dziwną dziurę, jakiegoś dużego robaka, pewnie, nie, skojarzył mi się z terrarią. I w tej jeszcze tutaj grze planujemy we dwójkę nagrywać z jednym ziomeczkiem taki survival, ale to już nie na tej mapie, tutaj sobie tak luźno zagram. W ogóle czemu to lewituje, nie wiem. Trzeba tutaj ogarnąć sobie jakieś rzeczy. Ekwipunek tutaj, nie wiem, coś się zmieniło, już tak dawno nie grałem w tą grę. Boże, aha. Gdzie jest mój pancerz teraz? Kiedyś mi pokazywało pancerz. No tak palcem wam pokażę tutaj, o, tutaj był pancerz, a teraz to jest takie niewidzialne. Dobra, bierzemy sobie, gdzie są leki, kurwa? Tutaj są. Dobra, idziemy napierdalać drzewo oczywiście. Chcę sobie coś tutaj zbudować. Najpierw zrąbiemy to głupie, duże drzewo. Potem zobaczymy dopiero, co będziemy chcieli tutaj zbudować. Nie mam szczerze zielonego pojęcia, co tutaj można jebitnego pierdyknąć. Czemu ta postać ciągle jest głodna? Cały czas by żarła i żarła. A rąbać drewno to kto będzie? No już. Kurde no. No, ragdolowanie się tych drewienek to oni chyba nie poprawili. Cały czas tak jak spierdalały, to spierdalają. Jak to widać właśnie na żywo. Kurde, te kłody mi zasłaniają całą twarz, nic nie widzę, co ja tam robię w ogóle. Odkładaj mi rzecz to. Co tutaj ciekawego możemy sobie zbudować? Ognicho mamy. Hunting shelter mamy, kurwa, no to już możemy sobie zapisywać grę, to jest najważniejsze. Ewentualnie mamy tutaj jakieś medicine, aha, możemy sobie leki zbierać. Explosive holder. Ładunki wybuchowe możemy. Wszystko. A sobie, tak, od tamtej strony na pewno się na początek przyda. Cholera. Jezus! Co? Jezus, tak. Się zaczęło kręcić, aż się wystraszyłem trochę. No kładź mi rzecz to prosto jakoś tak. Tak, please. No dobra, niech będzie w ten sposób. Trzeba się tutaj bronić przed tymi kanibalami, bo tutaj straszny rozpierdolone sieją. Tutaj po prostu się nie da ogarnąć od tych cweli. Jak już cię, nie wiem, tutaj napatoczą na ciebie, to oj, powiem wam. Naprawdę tutaj jest trudno się od nich wydostać. Potem jednego cwela już tu gdzieś zarżnąłem siekierą.
I zrobiłem sobie z niego taką ładną świeczkę, tam chyba z jego zębów. Bo jak go napieprzacie tą siekierką po mordzie, to wiecie, zęby mu wypadają. No i wtedy ma wyjebane, nie? I możemy sobie robić różne rzeczy z tych zębów. Jeszcze nie odkryłem co dokładnie więcej, ale chyba lampę taką fajną, jak tam z tyłu za drzewem widać, można już sobie ogarnąć. Oczywiście system ścinania drewna. Tekstury też jakoś chyba tak poprawione, nie? Czy nie? Oj, nie można przewracać tych drzew, bo kiedyś jak tak skakałem, to te drzewa tak się... No nie, makler! Makler, nie. Nine. Znowu będzie mi spierdalało. Wow. No, fajnie. Jeszcze jakie te... Kurde. Pieprzone. Są te cienie takie dziwne, myślałem, że to są te gówna. A to tylko ptaszki. Tam jest jedna kłoda. Gdzie jest o, tam są kolejne dwie. Patrzcie, jak to spierdalają teraz do dziury. Wszystkie. Myślą, że się tu uchronią. Cholera od budowy. To jest najbardziej taka wkurzająca rzecz, bo tym bardziej jak gracie sobie w nocy i nic kompletnie nie widać, możecie się zabić o jakąś jaszczurkę i wtedy szukajcie tego drewna. No. Kurwa, kto normalnie ścina drewno w nocy? No chyba tylko ja. Nie, no nie tylko ja się założę, wszyscy tutaj tak robią, bo nie ma czasu na opierdzielanie się, nie ma czasu na sen. Trzeba budować mury, plemiona, kurwa, itp. No, źle znowu to zrobiłem. Jakby to tak ładnie zrobić. A może niech tam będzie wejście. Takie o. Będzie spoko. Starczy czy nie starczy? Nie starczy. <clears throat> Jednego nam braknie. Ale zapomniałem, nie pamiętam, czy te drzewa aby na pewno odrosną. Po, nie wiem, takim logaucie albo po prostu po... O kurde, ty głodny jesteś, gnoju. Co ty tu chcesz? Batoniki? Niechętnie, ale ci dam. Następnym razem będziesz wpierdalał królika, nie ma takich rarytasów. O kurde, te cząsteczki drzew tutaj pryskają nam w oczy. A gdzie są okulary przeciwsłoneczne? Co? Jezus Mary. Też mi się tutaj język już plącze. Kurwa, co mają okulary przeciwsłoneczne do rąbania drewna, proszę cię, chyba na drunk playu. No dobra. O, teraz ładnie się poskładało. A to drzewo już takie bez kory jest, jakie podnosimy, nie? Nie, ma korę. Takie jasne jest. Not bad.
Te kłody w pizdu się tutaj zaklinuje w to wszystko i zaraz będzie rozpierdol. My się tutaj budujemy z tej strony, a z tamtej będą nam wchodzić przez te skały, bo tu takie są napierdalaki, mówię wam, że oni kurwa skaczą w powietrzu. Się można zesrać, kurwa, jesteście w bazie, a on tam wlezie na dach i ci, na dach, tak, na konar drzewa ci się wpierdoli na twarz i wtedy będzie dopiero. Nie chcę tutaj się, kurde, zesrać ze strachu. Było niestosowne. A póki co możemy ścinać to zajebiste drewno, bo to jest główny cel pierwszego odcinka. Taki hashtag Minecraft, tutaj trzeba po prostu ścinać to pieprzone drewno. Ale potem zabierzemy się za jakieś ciekawsze rzeczy. Odwiedziłem już na tej mapie tego, łódeczkę. Nie było flareguna, może go usunęli w końcu. Pamiętam, że flaregun to była taka broń, że wszystko ginęło na strzała i gra była za łatwa, ale w sumie cieszyłbym się, jak to usunęli. No kurde, gdzie ty tam włazisz? No serio, bez tego by było całkiem spoko. Nie podobało mi się to. Niby fajnie, można było się bronić, no ale niestety na minus wychodziło to, że rozgrywka się kończyła w momencie podniesienia tego gówna. I wtedy to już nie było żadnego fanu, bo strzelałeś tylko do całej grupki tych zombie, tych kanibali i oni to wszystko przyjmowali na klatę i jarali się jak... No już tutaj nie powiem rasistowskich żartów, bo oczywiście zawsze źle mi się wszystko na myśl wtoczy. Kurwa, szybciej to tnij, oby się nie przewaliło w tamtą stronę, bo nie będę biegał tam. O, i ogólnie jesteśmy w Bieszczadach. Jak widzimy, mamy nawet prywatne morze, czy tam ocean, prywatny las. No oczywiście wszystko dali nam tutaj all inclusive. Musimy się dzielić tylko z tymi kanibalami, co biegają w lesie. To jeden taki minus, jak tutaj w Tui mówili. Wycieczka miała być fajna, darmowa. Lot w sumie mi się nie podobał, bo trochę mi jeszcze tam plecy bolą. Bo wiecie, tam na początku były małe usterki i się trochę rozpierdoliliśmy, ale to nic tam. Przeżyłem to jako jeden i teraz tak jak tam sprzedawca ten, no, pan w Tui powiedział, że przeżyjemy przygodę swojego życia i będziemy się nieziemsko bawić w tych Bieszczadach. I kurde, musiałem normalnie lecieć tutaj samolotem, bo jestem z zadupia czarnego, tam po lewej od zadupia białego.
I deszcz zaczął padać od tego pierdolenia. Nie podoba mi się ta szczelina. No, od razu czuję się bezpiecznie. Nice. A tutaj będę mógł sobie, nie wiem, a kuku robić. A tu sobie mogę przejść, ja pierdolę. No to fajnie. Kurwa, okno se walnę. Dobry pomysł czy zły pomysł? O takie kurwa, o takie krzywe, o. Nie no, co tu pierdalasz? O taki mur by był bardzo stosowny. Kto by się nie czuł bezpiecznie? Boże, jak to chujowo wygląda. Widać, że nowy architekt, kurwa, w swojej branży. Zbudował gówno i się z tego cieszy. Kurwa, jeszcze energia minus 20, no szybciej. Królika mam wpierdolić. Masz batona, cwelu. Już 10 minut. Jedziemy to drewno, to naprawdę się można zesrać. No rzadko. <gasps> Ptaki. Kurwa, z tych ptaków można robić strzały potem. Nie wiem, czy wiecie. Możemy sobie robić łuk zajebisty, którym nawet królika, żeby zajebać, musi strzelić 3 razy co najmniej. Ole jebło, ty. Jaki ragdoll. No tego to chyba jednak nie, jeszcze nie poprawili, z tego co widzę. No kurwa mać. Nie blokuj się. Się obrazimy. Ogólnie też bym mógł poszukać tutaj dużo bugów w tej grze, bo znalazłem kilka, takich jak na pewnie wy też znaleźliście chodzenie pod ziemią, albo wchodzicie sobie do wody i wsiąkacie normalnie w piasek i spadacie gdzieś tam i w ogóle widzicie całą mapę od spodu, nie od drugiej strony. Czemu ja używam tej siekiery? Dajcie mi tu męską siekierę zrobioną własnoręcznie ze sznurka, kamienia i patyka, patrzcie to, nie? Zetniemy to drzewo, o jeb. O, już się zmęczył. O. Moja siekiera własnoręczna. Sznureczek się znalazło, kamień się obiło o głowę tych cweli, a patyk to też tam w dupę im wsadziłem, wyciągnąłem i na ich oczach zrobiłem tą siekierę. Dlatego teraz się nie zbliżają, bo się boją. Kurde Maciek, co ty z tym drzewem tu robisz? Nie podoba mi się to. No i tak zajebiście ten The Forest tutaj się ciągnie. O Boże, teraz to wszystko omijać, żeby odkładać to drewno. O. Gdzie to było do cholery? O, moja amnezja jednak jeszcze nie jest amnezją. Jeszcze pamiętam, gdzie do kibla się idzie.
Dobra. Jezu, ile tych ptaków. Ptasia grypa się szerzy, kurde. Dobrze, że antybiotyki mam jeszcze. Będziemy mogli się leczyć potem na głowę. Ty kurwo. O, patrzcie, ciach. Double kill. Wow, shit. Powinien być taki monster kill, kurwa. O. O, nie mogę. Ty, trafiłem coś. Czemu wylądujecie pode mną? Widzicie, że waszych kuzynów rozpierdalam siekierą. A wy dalej, dalej, tak, Ile mamy? Wow. Patrzcie, na szmatce się ptaszek położył. 17 tych patyków, tak. Jej, mamy strzały. Kurwa. Mamy 5 strzał, spoko, super, zajebiście. Potrzebujemy jeszcze tylko łuku. A do łuku będzie trzeba. O, jednak działa mój pancerz. Not bad. Co ja tam gadałem? Cholera, już zapomniałem teraz. Halo? Wow! Ptaka spaliłem chyba. Biedny. Spaliłem ptaka. No wypadł stąd, kurna. Jezu. A w ogóle widzicie? Bo nie widzicie pewnie, bo to wygląda jak taka dziura do tego, do jądra ziemi, ale tam jest staw taki, to czekajcie, zaraz wam pokażę, ale cholera, jakby tu zejść jakoś kurwa normalnie. Nikt nic nie widział. No ogólnie można tam wejść, ale pewnie nie można już wyjść, nie? No tam jest woda, albo w sumie kurwa, ja nie wiem co to jest. Jest tak w pizdu zbugowane. Nie, że tam się da wejść, bo z tamtej strony próbowałem wchodzić, tam przy tych skałach. I z tamtej bazy w nocy tak zajebiście się tu zaświeciłem. Myślałem, że tu są duchy, a tu są kurwa podziemia nasze zajebiste katakumby w tych naszych Bieszczadach. Oczywiście mamy dwa wejścia, do których możemy się wczołgać. I będzie zajebiście. Kurwa, teraz nie mogę stąd wyjść. I nie mogę w ogóle się tu zbliżać. Czekajcie, wracamy w tamto miejsce, bo tu się nie da skoczyć. Ja byłem pewny, że ja znajdę coś bardzo fajnego. A to są tylko dziury do nicości.
Co, skaczemy? Dobra, skaczemy. Miło się gadało, miło się żyło. Kurwa, tu się nie da skakać, bo jest zablokowane. Czekajcie moment jeszcze. Mam nadzieję, że tam się da wskoczyć. Będzie lipa trochę. Bo ja nie chcę tak teraz tutaj robić wam pokazówki, że ja tam się wpierdzielę do tej dziury, a tutaj zaraz nie będę mógł tam nawet zejść. Mi się coś złego stanie. No ale dobra, tu powinno się dać. Chyba. No to siemanko wszystkim. Miło się gadało jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć. I skaczemy. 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 Mówiłem, skaczemy. O. O. Oh yeah, bitch. Oh yeah. Tak, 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 wchodź tam, wchodź tam, buguj się, tak. Tak, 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 tego chcę, chcę bugów, chcę. Dobra. Skała mnie pochłonęła swoją materią. Stąd pewnie nigdy nie wyjdę. Albo i wyjdę. Tam jest jakaś platforma obywatelska pewnie. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. No myślałem, że to się lepiej skończy. Dobra. Do następnego odcinka. Siemaneczko, cześć.